Gruby nafciarzu, co z tobą jest? W Płocku wszyscy patrzą, kiedyś byłeś best. Dziś z kanapy ledwo wstajesz, tłusty cień. Chcesz rapowej wojny, przyniosę ci sen. Kamil z Płocka wszędzie się toczy. Na wózku inwalidzkim marzenia goni. Niezborne ruchy, śmieszna historia. Wasz czas już minął, hip-hop to euforia. Mamm0na z brzucha, wielki jak balon. Płock się śmieje tak jak w telewizji salon. Wyglądacie jak dwa walce w muzeum. Na wasz widok zapadają się chodniki z trudu. Kiedy na ulicę wjedziecie, łzami się kręci. Wasza wielkość przypomina stare sentymenty. Lecz teraz jesteście to ból i śmieszność. Płock już czeka na nową epokę. BROS! BROS! Kamil z Płocka wszędzie się toczy. Na wózku inwalidzkim marzenia goni. Niezborne ruchy, śmieszna historia. Wasz czas już minął, hip-hop to euforia. Mamm0na z brzucha, wielki jak balon. Płock się śmieje tak jak w telewizji salon. Wyglądacie jak dwa walce w muzeum. Na wasz widok zapadają się chodniki z trudu. Kiedy na ulicę wjedziecie, łzami się kręci. Wasza wielkość przypomina stare sentymenty. Lecz teraz jesteście to ból i śmieszność. Płock już czeka na nową epokę. BROS! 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 Kamil z Płocka wszędzie się toczy. Na wózku inwalidzkim marzenia goni. Niezborne ruchy, śmieszna historia. Wasz czas już minął, hip-hop to euforia. Wózek twoim końcem, gruby nafciarzu. Rozjaśnia ci twarz, ale nie od kłopotu. Kamil z wózka mruga, chce tu wygrać. Nikt nie przypomni, że gdzieś tu mogłeś iść. BROS! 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 BROS!
<laughs> Wózek twoim końcem, gruby nafciarzu. Rozjaśnia ci twarz, ale nie od kłopotu. Kamil z wózka mruga, chce tu wygrać. Nikt nie przypomni, że gdzieś tu mogłeś iść.
BROS! BROS!
Bros. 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 Na wózku inwalidzkim marzenia goni. Niezborne ruchy, śmieszna historia. Wasz czas już minął, hip-hop to euforia. Kamil z Płocka wszędzie się toczy. Na wózku inwalidzkim marzenia goni. Niezborne ruchy, śmieszna historia. Wasz czas już minął, hip-hop to euforia. Twoim końcem, gruby nafciarzu. Rozjaśnia ci twarz, ale nie od kłopotu. Kamil z wózka mruga, chce tu wygrać. Nikt nie przypomni, że gdzieś tu mogłeś iść. Bros. Bros. Bros.